Hejka, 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 z tej strony Torni i nagrywam dosłownie z łapy. Dzisiaj robimy challenge 30 tysięcy kroków. Jest godzina koło 10. Ja jeszcze nie zrobiłem ani tysiąca, <laughs> więc idziemy biegać. Dobra, jestem cały czerwony. Jest gorąco. Chyba za gorąco na długie spodnie, które założyłem. <laughs> Byłem w międzyczasie w sklepie, kupiłem sobie kolkę zero, którą będę popijał. Kupiłem sobie batona, którego zjem później, bo niewiele osób wie, ale mam cukrzycę. W sumie nie wiem, czy niewiele osób wie, ale taki fun fact, mam cukrzycę i po prostu przy takim ruchu, przy takiej aktywności, no muszę gdzieś ten cukier dostarczać, więc sobie kupiłem batonika. No i idę teraz nad jeziorko, gdzie opowiem wam po prostu więcej. Tak, wiem, ptaszku. Dobra, chciałem was zabrać dosłownie na pomost nad jeziorko, ale tam ktoś był, więc jesteśmy w altance, w której testowaliśmy lody. Tam jest jeziorko, mam nadzieję, że chociaż trochę widać. Byłem, tak jak mówiłem, w sklepie. Na ten moment mam już kroków 5896, także myślę, że się uda. W ostatnich dniach ogólnie nad jeziorem robię bardzo dużo kroków, bo raz chyba nawet miałem 25 tysięcy kroków i serio dla mnie to jest wyczyn. A dzisiaj w sumie myślę, że mój dzień to będzie jeden wielki spacer, no bo żeby nabić tyle kroków, serio muszę dużo spacerować, dużo po prostu chodzić. Ogólnie wiem, że parę osób nagrywało już taki film, gdzie po prostu robili na przykład 100 tysięcy kroków czy coś takiego. No ale sorry, może taki filmik kiedyś też nagram, przyjdzie jeszcze na mnie czas. Na razie zróbmy <laughs> 30, bo to też nie wiem, czy się uda. Ogólnie to jest godzina 10:45, a więc mam 6000 kroków, więc tak do 12 chcę zrobić ich chociaż 10. Także na razie celem jest 10 tysięcy do godziny 12. Jak będzie, to nie wiem, ponieważ tak jak mówiłem, mam cukrzycę i w każdym momencie może mi spaść cukier. Po pierwsze fryzjer wzywa, po drugie jestem na takim super kanale, takim tutaj mamy rzeczkę od jeziora idzie, to jest no, kanał, no <laughs> chyba. Z rana na nim biegałem, na końcu tego kanału jest bunkier, więc pójdę do tego bunkru, jeśli wszystko będzie dobrze z cukrem, wrócę, no i wtedy zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Ogólnie do nagrania tego odcinka zmotywowało mnie to, że jeszcze w 2020, 2021 byłem takim Pawełkiem z oponką na brzuchu. <laughs> Co prawda nie piwną, ale chipsową powiedzmy. No i nie miałem siły wejść nawet na jakąś malutką górę w Karkonoszach. A teraz w 2025 biegam, chodzę na siłownię regularnie i może tym odcinkiem kogoś z was też zmotywuje, że serio się da, że serio tylko trzeba chcieć. No i jeśli ma się jakieś przeciwności losu, to trzeba po prostu walić je z buta i po prostu wchodzić w swoje marzenia. Serio się da, więc mam nadzieję, że tym odcinkiem kogoś z was też zmotywuje, że jeśli chcecie coś zrobić, to nie musi być jakiś cel lub marzenie aktywnościowo-fizyczne, tylko ogólnie, jeśli macie jakieś marzenie, jakieś cele czy cokolwiek, po prostu spróbujcie je robić. Ja jestem już na takiej trasce leśnej, już się skończyła ścieżka, no i dochodzimy niedługo do bunkru, zawijamy. Już z tego co widziałem, mam 7000 kroków na zegarku, a jest dopiero 11, także chyba się to uda. I jesteśmy. Juhu! Jej! Jesteśmy przy bunkrze, więc wracamy. Na chwilę wam wyłączyłem mikrofon, posłuchajcie sobie tego, like. Okej, mam niski cukier, także sobie na chwilę na ławce usiadłem, ale jest około kwadrans po 11, więc mamy dobry czas, bo około 8-9 tysięcy kroków. Ptaszki świetnie ćwierkają, świetnie, pięknie ćwierkają, słońce jest, nie jest bardzo gorąco, także super, ja sobie siedzę w cieniu, czekam aż ten cukier mi troszkę wzrośnie, no i pójdę dalej spacerować, około 12 wracam na drugie śniadanko, no i po drugim śniadanku lecę dalej chodzić, bo trzeba te kroki nabijać. Boże święty, co to się zrobiło? Proszę to usunąć. Sytuacja wygląda tak, że strasznie dzisiaj wieje. Ustawiłem się jakoś tak, żeby po prostu tego wiatra, oczywiście Paweł, wiatra, tak, wiatra. Wiatru nie było bardzo słychać. Chwilę sobie jeszcze na ławkę usiadłem, mamy koło 9000 kroków, zanim dojdę do domku będzie 10, więc tak jak planowaliśmy, no niestety 15 się nie uda, bo ten cukier jakoś tak bardzo mi się podbić nie chce, mimo że siedzę, mimo że go podbijam, więc wrócę, zjem drugie śniadanko i wtedy będziemy nabijać dalej. Ok, mamy 11 tysięcy kroków. Tym razem daję wam screena, bo ogarnąłem, że jak mówiłem, ile mam kroków, to nie dawałem wam screenów. Ale czekajcie, samochód. Ziup, ziup.
Ale musicie mi uwierzyć, że serio tyle miałem. Jest godzina 12:45 chyba, 12:43 była niedawno, no więc jakoś tak po prostu. I plan jest taki, że przed obiadem, który będę jadł o 14, zrobić chociaż 15 ich, żeby po obiedzie mieć już do zrobienia tylko połowę albo nawet i mniej, więc jakbym zrobił 20, byłoby super, choć nie wiem, czy uda mi się zrobić 9000 kroków w niecałą godzinę, w sumie w ponad godzinę. <laughs> Także ja sobie założyłem czapkę, bo jest serio gorąco, mam zimną Pepsi. Uff, Boże, jak dobrze. No i co? Lecimy z nabijaniem kroków. Dobra, jest godzina 13:29, no i mamy już ponad 15 tysięcy kroków, więc na teraz cel to jest 20 tysięcy kroków przed obiadkiem, także czy się uda, zobaczymy, ale mam nadzieję, że tak. Mamy już na zegarku ponad 18 tysięcy, prawie 19. Jeszcze idę nad jedną plażę i jest już godzina 2:06, więc wracam do domku na obiadek. No i po obiadku sobie chwilę odpocznę, pomontuję ten film i znowu lecę nabijać kroki. Myślę, że 10 tysięcy na raz już się później nie uda, ale może zrobię 5 tysięcy i wieczorem jeszcze 5 tysięcy i będzie 30. Matematyka 5 plus 5 równa się 10, 10 tysięcy. Super, Paweł. Dobra, jest 19 522, ale ja sobie nie odpuszczę, dopóki tutaj nie będzie 20 tysięcy, także jeszcze idziemy. Okej, mamy to 20 tysięcy kroków przed obiadkiem. Trochę pół godziny spóźnienia, bo jest godzina 2:30, no ale to tam pół godziny w tą i we w tą. Zjem obiadek, chwilę odpocznę, pójdę zrobić 5000 kroków, bo chyba już 10 nie dam rady, bo już troszkę nogi bolą i później pójdę zrobić drugą turę, czyli kolejne 5000 kroków już wieczorem, jak nie będzie takiej lampy. Gdzie jesteśmy? No oczywiście, że jesteśmy na kanale, no i jest godzina 16:13, bo troszkę mi się z tym montowaniem odcinka zeszło i nie patrzyłem na zegarek, no i tak to się stało, że już wybiła 16, jeszcze sobie na szybko zjadłem, no i poszedłem dobijać, bo jeszcze 10 tysięcy kroków do zrobienia. Dla mnie jest za gorąco, dla mnie takie temperatury 24-25 to jest fajnie na kąpanie się, ale na robienie czegokolwiek innego już nie, więc <laughs> już prawie 22 tysiące, także my idziemy dalej. Dobra, na zegarku wybiło 25 tysięcy kroków. Nawet wam to pokażę. I idziemy sobie teraz do domku, bo zrobiło się serio gorąco. W sensie mi robi się coraz chłodniej, ale mi jest gorąco. Bolą mnie nogi, także sobie odpocznę i koło pewnie 20 sobie pójdę nabić te 5000 kroków, nawet może szybciej, po prostu gdy zrobi się chłodniej. Dobry wieczór, mamy 18:30.
Słońce nadal jest, ale jest trochę chłodniej, także super. Nie wiem, jakim cudem, ale zrobiłem 1000 kroków chodząc po domu i tak dalej, więc mamy 26 tysięcy kroków. Teraz tylko zrobić 4, no i kończymy, bo nogi serio mnie bolą. Wiem, że dla kogoś z Was może to być wow, 30 tysięcy kroków zwykły dzień, ale dla mnie, jak czasem robię tylko 8, to dla mnie sporo. Filmik kończymy tam, gdzie zaczęliśmy, z tym samym, co kończyliśmy, tylko że z czapką na głowie i o 25 tysięcy kroków więcej. Tych kroków mamy ponad 30 tysięcy. Jak jeszcze teraz wrócę do domku, ogarnę coś tam, to będzie ich 31, 32. Nogi bolą, nie będę ukrywał. Dla mnie to jest mocny wyczyn. No, każdy ma swój Mount Everest. Dla mnie dzisiaj to było 30 tysięcy kroków. No i jestem serio szczęśliwy, że to zrobiłem, bo czasem, tak jak mówiłem, tych kroków umiem robić po 8 tysięcy i nie jestem z tego zadowolony, no ale niestety czasem tak wychodzi. Także dziękuję Wam za dzisiejszy film. Jeśli możecie, to bardzo bym prosił, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisali komentarz, ile najwięcej kroków zrobiliście w życiu, albo ile szacujecie, że zrobiliście, bo wiadomo, nie każdy ma zegarek i nie każdy wie dokładnie, ile zrobił, choć zegarek też dokładnie Wam tego nie powie. Miłego dnia, wieczoru, nocy, trzymajcie się, pozdrówcie rodzinkę, pa pa. To co, następnym razem 50 tysięcy.